Rajd to rajd. Dla nas to jest raj. Raj. Szpaler ludzi za taśmą, a przed nią safety man czeka, aż się rozpocznie wspaniały koncert ten. Człowiek razem z maszyną, złączony po to, by złamać prawa fizyki i spełnić swoje wielkie sny. To jest rajd. Rajd to rajd. Rajd to rajd. Dla nas to jest raj. Rajd to rajd, tu wygrywa najszybszy. Rajd to rajd, tu nie można się wieść. Rajd to rajd, nie odejmuj za często. Rajd to rajd, jeśli wygrać chcesz. Bo kibice docenią, gdy driver stara się. Kiedy idziesz pełną dzidą, to pokochają cię. Nie ma żadnej wymówki dla tych, co wiozą się. I niech nie ściemnia facet, że wolno jedzie, bo się czuje źle.
To jest rajd. Rajd jest rajd. Rajd to rajd. Dla nas to jest raj.
Rajd to rajd, tu wygrywa najszybszy.
Rajd to rajd, tu nie można wieść się.
Rajd to rajd, nie odejmuj zbyt często. Rajd to rajd, jeśli wygrać chcesz. To jest rajd.
Na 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 na.
Rajd to rajd.
Na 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 na.
Rajd jest rajd.
Na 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 na.
Dla nas to jest raj. Bo kibice docenią, gdy driver stara się. Kiedy idziesz pełną dzidą, to pokochają cię. Nie ma żadnej wymówki dla tych, co wiozą się. I niech nie ściemnia facet, że wolno jedzie, bo się czuje źle.
Aro, co go nie znają, witam wszystkich serdecznie. Ten kawałek powstał na dzień przed rajdem Polski 2007. Z miłości do rajdów samochodowych i do hip-hopu. Prosto dla was, dla wszystkich prawdziwych kibiców rajdów samochodowych w Polsce. Prosto z serca od jednego z największych fanatyków tego sportu w naszym kraju.
Bo ja kocham samochodowe rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów jak ty, uzależniony od rajdów jak my wszyscy. Znów jedziemy na rajd. Bo ja kocham samochodowe rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów jak ty, uzależniony od rajdów jak my wszyscy. Znów jedziemy na rajd. Bo ja kocham samochodowe rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów jak ty, uzależniony od rajdów jak my wszyscy. Znów jedziemy na rajd. Bo ja kocham samochodowe rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów jak ty, uzależniony od rajdów jak my wszyscy. Znów jedziemy na rajd.
WRX na klatę budzi respekt. Gangster, turbina pompuje powietrze. Wszystko co najlepsze. W kolejnych ewolucjach N12 na wszystkich ustach, logo na bluzkach, na t-shirtach, na kurtkach. Chociaż wszyscy pamiętamy o burce, kochamy M-ki, seryjne rajdówki u nas. Pozdro dla chłopaków albo robi grubo. Pozdro morska Macie ludzi kawalkada auty, dojazdówki pełne i kilometrowy spacer. Za cukrem ktoś gna, słyszę sygnał, zapeciarzy nie przestają gwizdać. Chcę zobaczyć to z bliska, ale nie wchodzę na drogę. Cenię swoje zdrowie i mam w głowie olej. Więc trzeba uważaj, to zaraża jak grypa. Rajdy zabrały mi niemal pół życia i tobie też. Na pewno wiem, że spotkam cię na rajdzie. Jest grono forumowiczów, których spotykam zawsze. Dla was to nagranie, dla fanatyków w Polsce, dla tych, co wybrali Lancera zamiast Porsche, dla tych, którzy wydają używane pieniądze, żeby dzień przedtestowym ten kawałek wam dam.
Samochodowy rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów jak ty, uzależniony od rajdów jak my wszyscy. Znów jedziemy na rajd. Bo ja kocham samochodowe rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów jak ty, Od rajdów jak my wszyscy. Samochodowych rajdów jak ty, uzależniony od rajdów jak my wszyscy. Znów jedziemy na rajd, bo ja kocham samochodowe rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów jak ty, uzależniony od rajdów jak my wszyscy. Znów jedziemy na rajd, bo ja kocham samochodowe rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów. Samochodowe rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów jak ty, uzależniony od rajdów jak my wszyscy. Samochodowe rajdy jak ty, fanatyk samochodowych rajdów jak ty, uzależniony od rajdów jak my wszyscy. Znów jedziemy na rajd.
Máme ho tady.